Ta seria nie jest dla wszystkich. Jest dla tych, którzy podejmują decyzje. Dla liderów, którzy muszą planować z wyprzedzeniem. Wszyscy mówią o A I, marketingu i automatyzacji bez strategii, nie mając czasu, by zrozumieć, co tak naprawdę się zmienia. Zabieram Cię w podróż po realnych przykładach, po firmach, po decyzjach, które mają znaczenie, kontrowersyjnych prawdach, o błędach, których nikt nie pokazuje i o tym, w którym kierunku naprawdę zmierza rynek. Jesteś gotowy patrzeć szerzej? Zaczynajmy.
Błędy, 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 których nikt nie pokazuje. Tak w intro zostało to nagrane, więc dzisiaj jestem winien Ci przedstawienie błędów. W tym odcinku opowiem o swoich błędach, jak i o błędach, jakie widzę u klientów. Zacznijmy od tego, żeby nie było tak, że to ci klienci są tacy niedobrzy i firma oczywiście chce się wybraniać w każdy sposób. No to musimy przytoczyć sytuację, w której weszliśmy do bardzo dużej firmy. Okazuje się, że firma działa w zupełnie innym segmencie, ale wynajęła nas do sprzedaży produktu, który jest w zupełnie innym niż oni na co dzień się obracają. Zdiagnozowaliśmy firmę, jechaliśmy tam, ulala, nawet chyba Dynamika włączaliśmy, żeby jak najszybciej tam być. <coughs> Firma bardzo duża, wiele milionów obrotu. No i mówimy, kurczę, można zacząć działać. No i okazuje się, że firma chce wprowadzić bardzo ciekawy produkt, który można na kilka sposobów ugryźć. No i mówimy, dobra, podejmiemy się tego zadania, możemy zaczynać. Ustaliliśmy plan, jednak ten plan wymagał wielu elementów wdrożeniowych. Okazuje się, że trzeba było tam zrobić sklep internetowy, wdrożyć system C R M. Zaznaczam, że temat absolutnie od zera. Jakieś tam elementy wizualne były zrobione, ale ogólnie cała organizacja od zera. No i mówimy, dobra, mamy już odpowiednią osobę na stanowisku, no bo pieniądz tam jest, nie ma problemu, jest handlowiec, ponoć doświadczony. Mówimy, dobra, uruchomimy kampanie reklamowe z myślą, żeby już zacząć zbierać informacje, żeby algorytmy się uczyły, żeby handlowiec miał okazję porozmawiać z klientami, posłuchać, jakie mają obiekcje, jakie mają potrzeby, dlaczego mogą chcieć takiego produktu i tak dalej. Więc mówimy, dobra, rozpoczynamy takie działania po prostu. Budżet, jaki wdrożyliśmy, no to tam było coś ponad sto złotych dziennie, coś tam do remarketingu i tak dalej, więc ustawiliśmy całą tą konstrukcję. No i zaczęły spływać pierwsze kontakty. Okazało się, że kontakt jest gdzieś tam na poziomie pięćdziesięciu złotych. I mówimy super, nie? W międzyczasie sobie stworzymy sklep internetowy, ogarniemy wszystko dookoła, e, poukładamy procesy, dopracujemy tematy z handlowcem. Jednak w żaden sposób Nie zatrzymaliśmy się i nie zdiagnozowaliśmy, czy zrozumienie całego procesu jest również w głowach zarządu. I teraz zobacz. Zaczęliśmy te działania i okazało się, że osoby w zarządzie no po prostu kompletnie nie mają pojęcia na temat tego, jak robić marketing internetowy, no bo nigdy tego nie robiły, są w zupełnie innej lidze, robią konkretne tematy. No i okazuje się, że po miesiącu nagle wyłączamy reklamę. Zaznaczam, że jeszcze sklep jest w budowie. No i mówimy, ale dlaczego? No i okazuje się, że nie ma wyników. No i teraz my wiemy, dlaczego tych wyników nie ma, ponieważ jako firma doradczo-wdrożeniowa zaopiekowaliśmy się nie tylko elementem związanym z pozyskiwaniem kontaktów, ale również z ich obsługą. No i okazało się na etapie tutaj całego wdrożenia, że handlowiec, który miał się tym wszystkim zajmować, popełnia tragiczne błędy. Na samym początku mówimy, super, nie ma problemu, każdy musi gdzieś tam się podszkolić, jeżeli jest otwarty, no to, no to jesteśmy od tego, żeby go przeszkolić. Okazało się, że ta osoba jest po prostu gadułą, nie zwracała w ogóle uwagi na to, jakie mają ci klienci potrzeby. No a żeby marketing mógł osiągać jakieś wyniki, no to na podstawie tego, co mówi handlowiec, co mówi dział sprzedaży, dostosowuje marketing i mu pomaga, bo to ma być współpraca. I tu zaczął się pierwszy problem. Handlowiec, nie wiadomo z jakiego powodu, był nie do końca osobą, która miała określone swoje stanowisko. Ta osoba miała głębsze relacje z zarządem i okazało się, że no, po prostu sobie tak sprzedaje i koniec. No i my zaczęliśmy doradzać, że no nie może to tak wyglądać, że musi być po prostu współpraca, musi być odpowiedni schemat rozmowy na podstawie zadawania pytań klientowi, a nie tylko i wyłącznie opowiadaniu, jaki produkt jest wspaniały i cudowny. No wiecie, to są przedszkolne błędy. Czegoś takiego nie można robić. No i w związku z tym nie pojawiały się żadne wyniki. Przypominam, że już kampanie zostały zatrzymane. Ja rozumiem, że kampanie na lidy zostały zatrzymane. No to mówimy, dobra, trzeba przygotować całą koncepcję tutaj, jak ten handlowiec ma rozmawiać, jaką ofertę wysyłać, podzielić na ofertę edukacyjną, ofertę sprzedażową i tak dalej, i tak dalej. Więc mówimy, dobra, zaczniemy współpracować.
No i okazało się, że handlowiec całkowicie sabotuje temat. Jest w stanie mi napisać: Maciek, ale ty jesteś śmieszek. <laughs> I, i nagle e, urywa temat. Ja go proszę o nagrania z rozmów, bo jeszcze byliśmy przed etapem wdrożenia tutaj narzędzia, które ma nagrywać te, te rozmowy i analizować później za pomocą sztucznej inteligencji, no bo to jest dopiero absolutny początek. No i nagle okazuje się, że oczywiście popełniliśmy bardzo, ale to bardzo duży błąd, nie diagnozując tego, jaka jest wiedza poszczególnych osób w firmie. Mamy sytuację, w której sklep został skończony, mamy handlowca, który w ogóle nie chce współpracować, zarząd, który w ogóle nie rozumie tego małego skrawka biznesu, bo w porównaniu do nas jest dziesięcio, a stukrotnie większą firmą. No i po prostu jest okropna sytuacja. My jesteśmy z jednej strony odbierani jako proaktywne osoby, które mają mnóstwo propozycji, wdrożenia i tak dalej, ale okazuje się, że jeden handlowiec potrafi sabotować cały projekt, a poprzez brak zrozumienia i brak ustalenia na samym początku, spisania sobie dokumentu, który jasno określa zasady, po prostu weszliśmy w temat bardzo szybko i okazuje się, że temat stoi pod znakiem zapytania. Pojawia się kolejna i kolejna i kolejna konsultacja. Raz rozmawiamy z dwoma członkami zarządu, zaraz z dwoma innymi, zaraz ci dwaj się jeszcze mieszają i rozmawiamy jeszcze z kolejnymi i okazuje się, że nie wiadomo, jak ten projekt ruszyć. Trzeba się cofnąć i od samych podstaw zacząć. No ale jak zacząć, jak przecież wydaliśmy pieniądze na reklamy i nie ma żadnej sprzedaży. Brak zrozumienia tego, że owy klient posiada produkt, który jest ogólnie dostępny na rynku, nie jest w ogóle nawet producentem tego jedynego produktu, jest dystrybutorem. Inne firmy również go mają. Jest bardzo duża konkurencja na rynku i klient absolutnie nie rozumie tego, że to musi być podane w odpowiedni sposób, że obsługa musi być premium, jeżeli sam produkt jest droższy, a tak naprawdę ma tylko znikome i to niezauważalne na pierwszy rzut oka różnice pomiędzy całą konkurencją. No i teraz to jest olbrzymi błąd podejścia do tematu. Bardzo duży zarząd, bardzo nieułożone osoby w całym procesie, które mają do powiedzenia bardzo dużo i mogą powiedzieć, no bo to prezes, zarząd musi Ustalić pewne ramy. My oczywiście komunikowaliśmy, że to nie może to tak wyglądać, że handlowiec siedzi i na nasze prośby po prostu sobie odpyszczy i powie: słuchaj stary, wróć do swojej roboty, no bo taki projekt może po prostu się udać. No i teraz firma wynajmuje nas jako firmę doradczą, która ma zarządzać całym projektem. Mają przydzielonego projekt menadżera, który się martwi, skaka, skacze wokół tego i tak dalej. A na końcu tak są ułożone role, że handlowiec może całkowicie sabotować cały projekt. Za wiele osób decyzyjnych i moim zdaniem to jest porażka z naszej strony. Nie ustaliliśmy od samego początku odpowiednich ram, odpowiedniej współpracy, jak mają poszczególne elementy wyglądać. No i co najważniejsze, nie zdiagnozowaliśmy wiedzy zarządu na temat marketingu, no bo wzięliśmy pod uwagę, że firma ro- robi kosmiczne obroty, no i dzięki temu prawdopodobnie wie, jak działa biznes, rozumie. Zresztą no, były takie rozmowy na wdrożeniu, że każdy jest świadomy tego, że trzeba wrzucić duże pieniądze, żeby rozkręcić tak spory temat, ale nie było tutaj <clears throat> doprecyzowane, że budowanie marketingu internetowego wraz ze sprzedażą offline, no to to jest po prostu proces. I nie da się tego zbudować tak o w jeden dzień. Muszą być popełniane błędy, algorytmy muszą się nauczyć, trzeba mieć różne możliwości przetestowania komunikatów, zobaczyć, co działa, co nie działa. Tym bardziej, że mamy tutaj cztery sposoby dotarcia, czyli rozmowa gdzieś tam z konsultantem, showroom, następnie wycena u klienta, no i możliwość kupienia przez sklep internetowy. Rozumiesz, to są cztery inne ścieżki, które wymagają czterech różnych testów na poziomie różnych kampanii, w różnych socjalach, stworzenie marketing automation, na różnych procesach są różni klienci, remarketing, mnóstwo rzeczy. Jakiś content na YouTubie warto by było zrobić, prawda? Co jest gdzieś tam realizowane już w tym momencie, ale jest to po prostu olbrzymi problem spowodowany tylko i wyłącznie tą drobnostką, tą, tym niezrozumieniem i sabotażem jednego handlowca, który moim zdaniem powinien być już przy pierwszej okazji, <clears throat> kiedy, kiedy była, kiedy była pierwsza sytuacja, że zaczynał sabotować, no albo powinien zostać zgaszony i ustawiony do pionu tak, żeby wykonywał po prostu swoją robotę. No nie chodzi o to, żeby tutaj kogoś strofować czy, czy robić z niego niewolnika, ale po prostu na zasadzie współpracujmy.
No i to jest taki błąd, z którym chciałem się z Tobą podzielić. Mam nadzieję, że jednocześnie jesteś w stanie wyciągnąć wnioski dla siebie i z tą myślą pozostawiam Cię. Zostaw komentarz, jeżeli, jeżeli masz pomysł, gdzie jeszcze tutaj jest popełniony błąd, co jeszcze warto by było dodać na przyszłość, no to będę Ci wdzięczny za konwersację w komentarzach. Do zobaczenia, cześć!